Zawody były bardzo fajne, rywalizacja zacięta, czuć było sportowego ducha walki. Udało mi się osiągnąć dystans 981 metrów, który jest moją życiówką w zawodach na 3 minuty.
Atmosfera tutaj jest bardzo fajna, byłam tutaj też w zeszłym roku, a w tym roku podoba mi się jeszcze bardziej. Wydaje mi się, że grało mi się bardzo dobrze dzisiaj, dysponowałam bardzo dobrą formą, oczywiście przeciwniczki były bardzo wymagające, ale jakoś udało mi się wygrać.
Generalnie to drugi rok z rzędu przyjeżdżamy do Warszawy. W tamtym roku udało nam się zdobyć mistrza, więc z założenia w tym roku przyjechałyśmy go obronić. Jak widać, tak jak powiedziałam, rok temu jest złoto na szyi, jest się z czego cieszyć, także tytuł mistrza obroniony. Uważam, że poziom był dużo wyższy niż w tamtym roku, więc te wymiany były dużo cięższe i oczywiście dużo lepiej się na to patrzyło.
Byliśmy już 2 lata temu, rok temu, teraz trzeci raz. Wrażenia są bardzo fajne. Udało nam się zrobić fajne miejsce, bo zdobyliśmy złoto. 2 lata temu w pierwszej klasie brąz, teraz rok temu srebro. I no, bardzo podobają mi się te turnieje, super atmosfera, organizacja na bardzo dobrym poziomie.
Byliśmy pierwszy raz na tym turnieju, bardzo nam się podobało, super zakwaterowanie, hotel świetny, zawody też bardzo fajne, dużo emocji. Oczywiście fantastyczny trener z nami pojechał, fantastyczna drużyna, super atmosfera. Połączyliśmy grę także z zabawą i nauką oczywiście. No łatwo było, no wygraliśmy na spokojnie, z serią zwycięstw, no i trenerzy się spisali tutaj.
Bardzo nam się podobało na zawodach. Przyjechałyśmy pierwszy raz <laughs> i od razu udało się nam wygrać, więc to na pewno na plus. Organizacja też była bardzo dobra.
No bardzo nam się podobało, na każdym meczu byłyśmy skupione i udało się wygrać. Fajna sprawa.
Tak, na pewno w następne edycje też będziemy uczestniczyć, jak się uda, no.
Jesteśmy zadowolone.